Już od ósmego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku czwarty sezon Paragrafu Zbrodni na kanale Wochal dziewięć dziewięć siedem. Na początek historia zabójstwa trzydziestopięcioletniego budowlańca w Warszawie. Ale to nie wszystko. Opowiem Państwu również o nieznanych zwłokach znalezionych w podtoruńskich lasach, czy morderstwie dilera narkotyków. A wszystko oparte na dokumentach, zeznaniach, prawdziwych zdjęciach z miejsca zbrodni. Żadnych konfabulacji, zmyślonych teorii czy niesprawdzonych informacji. Paragraf zbrodni to prawdziwe historie opowiedziane przez reportera programu dziewięć dziewięć siedem. Zapraszam na Kryminalny Czwartek, jak zawsze o godzinie dwudziestej na moim kanale. Szymon Wochal.